Krystianek, pamiętasz, co w naszym życiu jest najważniejsze? A przynajmniej kiedyś?
Jedzenie? Czemu masz głowę z tyłu?
Dokładnie tak. A dokładnie... Przekręciło mnie, nie przejmuj się. <laughs>
Tak mówię, idziemy do pizzerii. Mówię, dobra, może sobie jakiś śliniaczek wziąłeś czy coś, ale nie spodziewałem się aż takiego poziomu, bym tak powiedział.
Nie przejmuj się. Nie, bo tak, to jest śliniaczek, Krystianek, to jest śliniaczek tylko. Mi się pelerynka przekrzywiła po prostu. Bo no widzisz, bo z tyłu mam całe, nie, a tutaj mam kamizeleczkę, ale nieważne. Krystianku, i nas połączyła nieraz pizza i dzisiaj również to zrobię. Co prawda mamy tu steki, ale słyszałeś kiedyś o animatronikach? Na pewno słyszałeś i zawsze chciałeś tam pójść do takiej...
Ani tronogmikach?
Dokładnie. I dzisiaj
Taką peleryną na pewno uda ci się.
walka! Chodź, Krystianek, wejdziemy sobie
Weź ich pupą atakuj, pupą.
kulturalnie sobie wejdziemy, no nie? I powiem ci, Krystianie, że tak naprawdę oszukałem cię.
Dzień dobry.
Bo dzisiaj bawimy się w łowców zjaw, duchów, animatroników i najgorszych rzeczy, Krystianek!
A!
I właśnie ja cię obroniłem.
Proszę mnie bronić. Coś wypadło, coś wypadło.
Mam nadzieję, mięsko wypadło. <laughs> Wypadło mięsko z robotów.
A.
To troszeczkę dziwne, że z animatroników wypada mięso.
No ej, jeśli masz robota, to jest jak w Terminatorze, musisz mieć trochę mięsa, trochę robota.
Krystianek, ho, idziemy do sali specjalnej. Ho, ho.
Ale słyszysz?
No.
Mówię, jak animatronik, mówię, skoro to jest żywe stworzenie, ale robot to trochę taki Terminator, czyli musisz mieć trochę mięsa, a musisz mieć trochę części robotycznych.
A czy pan może nie przeszkadzać nam? Dziękuję.
Ty z tym śliniakiem to idealnie się tu nadajesz.
No idealnie. A jest, to jest burger czy pizza? No to jest pizza, nie? To jest pudełko od pizzy.
Gruba ta pizza.
Przynajmniej tak, no taka wiesz.
Ja bym prosił na cienkim cieście.
Ale tu chyba nie mają na cienkim ten. Okej, mamy magazynek jakiś. No okej, chyba.
Nie ma chyba nic. Pokój z kamerami.
Czujesz jak takie małe dziecko, wiesz? W sensie patrząc na rozmiary tego. Tak, takie bobo jesteśmy, nie?
To nic nie ma dalej. Tu jest chyba kuchnia, Damian. Tu jest chyba kuchnia i tu jest stacja do wydawania tu w tym miejscu.
Gdzie? Idę do ciebie! O, jedno pepperoni, proszę. Proszę, jedną pepperoni.
Tu se wejść ze ściany.
Krystianie, co to jest za stwór? Powiedz mi.
To jest kurczak.
Nie, ale jak się nazywa? Sprawdzamy twoją wiedzę na temat animatrotototatataników.
Dobra, to jest Freddy, a to jest chyba Chica, tak?
To była Chica, dokładnie.
Nie wiem, czemu jest zielona, bo chyba była żółta w oryginale, ale
Nie wiem, czemu Freddy jest fioletowy.
dostałem takie coś i takie coś.
O! To ja to tak trochę w sumie bezużyteczne takie chestplate'owe te rzeczy, ale...
Znaczy na razie, a potem jak ci się zepsują, to będziesz mówił, o fajne, fajne.
A dobra, to nie, to przepraszam. Ej, Krystian, chodź, będziemy piratami. Chodź, będziemy piratami.
Gdzie?
Arr.
Ło! Płyń, kamracie.
Płyńmy! Płyniemy!
Strzelam do naszych przeciwników, wrogów narodu.
Ty masz łuk?
Kurde, powiem ci, że i oni się tu chyba rozmnażają. Freddy się chyba rozmnażają.
Krystianek, chcę iść, ale masz plecki, a ja cię osłaniam, nie? W sumie.
Freddy tu się bije z tym, z Chicą.
Co? Poka, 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 ja chcę. Dobiegnę.
Ale już umarli, spokojnie.
Gdzie? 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 Nie, ale to było widowisko.
Ale dostałem łuk, dam ci, proszę.
To było... Wiesz co, ty zawsze byłeś takim łucznikiem, to ja ci zostawię.
Ale ja mam łuk, to jest drugi.
A, to on jest taki cały. Chcę w dupę wsać ten łuk.
Moc dwa, panie.
Może na jedną strzałę, rozumiem. Dziękuję, Krystianku.
Nie, na jedną na pewno nie. Tak co najmniej na dwie.
Na jedną nie. A rozumiem, nie? Dobra, wpierdzielę sobie tutaj kolejne ciasto. Ciasto. Pizzę, co? Jakie ciasto?
Ty, bo nie ma kolejnych kolegów.
No właśnie idę do łazienki sprawdzić, bo mam łazienkę tu. O!
O, załatwiłem.
O, dostałem 3 żelaza i 2 złota. No i super.
To samo.
Super, super. No to czy na razie...
Damian, pojawiły się Foxie.
<laughs> Foxy? Jakie Foxy? Gdzie masz Foxy?
Za tobą jest Foxie.
Halo! Ej, Foxy, dlaczego? Foxy, ale ty byłeś zawsze szybki, a nie ten. A nie jak to się nazywa. Ej, on daje mi slowness, ale gnój. Ej, Krystianek, bo ja widzę, że ty się tam nieźle bawisz, nie? Ty, one walczą o dominację. Dawaj, ej, walczy w... O, a, ła, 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 co mnie bijesz? No i cię zagrowały na mnie przez ciebie. Czemu mnie bijesz? Czemu jesteś taki okropny?
Nie w ciebie, ja w miśka strzelam.
Ta, we mnie strzelałeś! Wiem o tym! Bye.
Może tylko raz.
A ja mogę ci slowness dać, masz. A, nie daję ci, czekaj, chcę ci dać slowness. O, teraz ci daję slowness.
Dzięki, tylko ja zaraz zginę, panie.
To ja biorę Foxiego, a ty Chica.
Ła, proszę bardzo.
Ja mam kolejną Chikę tu, wiesz, taką Chikę cikulinkę, w sumie nie ta...
Cika, cika.
Znaczy nie taką Chinkę, ale cikuli...
O!
Chikę, chikę.
Cikuleńkę.
Ciku, cikę, cikę.
Patrz, mam dla ciebie jeszcze to.
Ha! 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 Ha!
Damian, tu bierz, szybko.
Ha! To mi dajesz.
Damian, tu bierz, w przejściu jest, w przejściu leży.
O, ale ja już mam takie łuki.
Proszę.
A, wiesz co, w sumie jeśli sobie połączę dwa łuki, nie? Połączę sobie to jeszcze. I połączę sobie to i tracąc enchant, ty słuchaj, no już mam 1/4 łuku. <laughs>
Ło, no to nice.
No, chłop wymyślił, kurde, korci mnie, żeby wyjść na świeże powietrze, ale wiem, co się stanie, jeśli wyjdziemy stąd.
Ja mam pół łuku całego. Co się stanie, Damianku?
Przerwą się wszystkie fale, a jest tu podobno 5 kreatur animatronitototowych i chciałbym je wszystkie zobaczyć.
O, co zrobiłeś?
<gasps> Zabiłem ostatniego, dostałem enchanting.
Enchanting table.
Ej, nie ma tu biblioteczek jakichś, żeby...
A! A, mogłeś pomarzyć. Ty, słuchaj, bo tu trochę tego jest, wiesz? Nie, jakby wiesz.
Krystianek, wiem, dlatego taktycznie się wycofałem.
Słuchaj, bo...
Krystianek, uciekaj!
Dobra, ja umieram.
Nie, nie możesz!
Umieram, nie mam jak wyjść.
Nie! Strzelaj z łuku! Ja tam staram się! Staram się ci pomóc! Biegnę ci pomóc! A, rozumiem.
Okej, nie przejmuj się, Damianku. Nic mi się nie stało.
Nie przejmuję, znaczy troszkę się przejmuję trochę, ale tak tylko troszkę, nie?
Ja wyprowadzam animatroniki z tego, wiesz, z pizzerii.
Wróć! Rozumiem, a wrócisz tu do mnie?
Jasne.
To chodź, proszę, Krystianek.
Jestem już.
Chodź, bo mam 4 serduszka tylko. Mam coraz mniej. Potrzebuję twojego wsparcia emocjonalnego.
O kurde, ty.
Ej, fajnie, że my mamy, nie wiem, coś jak enchanting, no nie, ale to znaczy, że trzeba byłoby...
No masz, ale nie możesz jeszcze go zrobić.
Ale trzeba byłoby wyjść stąd, żeby cokolwiek zrobić, nie? Ej, nawet butelki expa dostałem. Ty.
Damian, ja mogę się zrobić, bo ja mogę stąd wychodzić, bo ja jestem zepsuty. Daj mi, daj mi, daj mi, ja mogę, tylko zabij to najpierw.
Poczekaj, zabijmy to. Dobra, Krystianek, słuchaj, to masz tutaj...
Daj mi butelki i daj mi, co chcesz zenchantować.
Masz butelki. Jesteś w stanie zrobić miecz?
No.
To zrób mi miecz i zenchantuj go, proszę.
Dobra.
A ja będę walczył tu, a chcesz enchanting kolejny? Masz, proszę, dam ci. Jakby jeden to było za mało, wiem, wiedziałem.
Nie potrzebuję, dobrze.
A ja będę walczył tu.
Dobra, idę. A może łuk ci zenchantować?
Właśnie ja tak nie używam tego łuku i tak mało strzał też jest, wiesz, żeby używać.
Dobra, niech będzie.
Sobie zenchantuj jakiś piękny łuczek. No w sumie ten łuk to taki... No taki, nie, no nie najlepszy, no nie. Jakbyśmy mieli strzały, to co innego, a tutaj, no wiesz.
A ja nawet ci coś mogę fajnego pokazać, wiesz co?
A, co mi pokażesz fajnego?
Ty mi dałeś 2 żelaza?
No.
2 żelaza? Miałem 3 żelaza.
Miałem 3.
No, ja też miałem 3, a mam 5.
No to 2 plus 3 to 5.
Ale ja miałem 3 i ty miałeś 3.
Ale ja ci dałem 2.
Czemu mi dałeś 2?
Nie dałem ci 3.
Jaki jest tego sens, co?
No czego? No chciałem tylko miecz, tak? A miecz się robi z dwóch żelaza. Niczego nie rozumiesz.
A, no dobra, rozumiem, okej. To już się za...
Piję sobie króliczka.
I ciu, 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 puciu.
Ale scam! Jaki scam najgorszy? Ej, Krystianek.
Co się stało się?
Patrz, Krystianku. Widzisz tu?
No.
Stanąłem tutaj, żeby ci pomachać. Wyskoczył mi napis game over.
Pa, jaki tu masz mieczor.
O kurde, ale świeci się mi.
A wiesz, co jeszcze mam dla ciebie?
O, taki mieczyk. O. Pamiętaj, że na shifcie się tu używa tarczy. O, protection 1, protection 1, protection.
Ja jestem gotowy, możemy iść.
Chciałem protection. No, rozumiem. Mhm.
Możesz chcieć.
Mogę chcieć, ale nie dostanę. Dobra, Krystianku, na Wałbrzych. Okej, witamy w pizzerii.
Pizzeria.
Jak to F1? Nie, tak nie miało być. Dobra, robimy tak zwanego speedruna.
Okay.
Uuu, ej, mam 13 żelaza i po co mi...
Damian, Damian, Damian. Jedno pomieszczenie, jedno pomieszczenie, jedno pomieszczenie, jedno pomieszczenie.
O! Ja taki operowy jestem czasami. Tak.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się do tego, do pomieszczenia, a nie.
Spoko, no jestem obok ciebie, ja cię bronię moją tarczą. Krystianek, robimy jak 300 Spartan.
Idziemy.
O, ale tu gangbang robią, pa Freddy.
Dawaj. A jak robi 300 Spartan? Wydaje mi się, że wiesz, co byłoby najłatwiej na początku? Łuczników, bo oni są najbardziej wkurzający.
To się można odbijać te strzały, nie? Dobra, po lewo nie ma pokoju, teraz idziemy jak taka zorganizowana grupa. No, rozumiem, Krystianek.
Tak. Przestępcza. Co?
Tak, w sensie rozumiem, że ty po prostu masz gdzieś to. Słuchaj, musimy zajść do kuchni tam, gdzie jedzenie jest najcieplejsze i najważniejsze.
W sumie,
Najpierw muszę zjeść, musisz mnie bronić chwilę.
jeżeli miałbym powiedzieć, jaki pokój w mieszkaniu albo gdziekolwiek jest najważniejszy, powiedziałbym, że to kuchnia, bo w kuchni powstają najcieplejsze i najlepsze posiłki. Czy ty możesz przestać mnie strzelać, gościu? No, słuchaj, no zaczynam właśnie, tak, ała, ała, i ty, a czy ty możesz, o, ty gnoju, ty, no, ale ty śmierdziel jesteś, gnój.
No bo ty mi włazisz pod celownik, ja nie wiem po co.
Ja stoję prawie w miejscu!
Ta, prawie, a w miejscu to dwie różne rzeczy.
No i okej, jakby nie wiem.
No.
Co mnie hejterujesz? Ja nie wiem, Krystianek, naprawdę. Nie poznaję, kiedyś to byłeś taki dobry chłopak, na pizzę razem chodziliśmy. Myślisz, że dostaniemy diamenty? W sumie diamenty, ej, to taki kozak byłby w sumie, kozak opcja.
Może.
Ty, ale w ogóle widziałeś tutaj ten pokój z endoszkieletami?
Nie.
Nie, czekaj, jak te szkielety się nazywały?
Endoszkieletami? What the fuck?
No w sensie, bo te szkielety, no nie, na te powiedzmy kości animatroników miały swoją nazwę. Ale
Ty, to już mnie się nie pytaj, ja nie wiem.
nie pamiętam jaką, więc przypał.
Nie znam takiej rzeczy, nie jestem aż tak obyty z tym uniwersum.
Nie jesteś takim fnafowcem. Ja rozumiem, Krystianek, czasem tak bywa, no nie?
Nie. Ja jestem takim AFNAF-owcem.
A, fnafowcem. Halo? Halo? Halo, Freddy? Freddy nie Merkury? Może?
Kurz.
Ubij go, no!
Dobra, 4 diamenty!
4 diamenty! O kurde, i to jest...
No.
Ej, Krystianek, chodź do łazienki szybko.
Chodź.
Szybko chodź do łazienki.
To jest mała, niemoralna propozycja?
Chodź do łazienki, tak. Ej, to jest Golden Freddy, tylko trochę taki wolny chłopak. Jak uderzysz mnie, to mocno mnie bijesz albo coś.
Lepiej nie sprawdzać.
O, dobra, ja nie chcę, żeby mnie bił jednak. Krystianek!
O! Słuchaj, bo więcej Freddych nam tu przyszło.
No tak, tak troszeczkę, nie?
Dobra.
O, nie, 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 nie. Ha!
Niech się ciebie strzelają.
Krystianku!
Co tam?
Było miło z tobą walczyć tutaj, ale to chyba nasz koniec.
Nie, jeszcze nie dam rady. Obok ciebie, obok ciebie, obok ciebie!
Zabijam! Gincie! Ho!
Dobra, ja jem kotleta.
Ja już nie mam kotleta.
Schabowy! Masz.
Ja już nie mam schabu.
Ja ci oddam.
O, jedzonko! O! Ha!
Odejść!
Krystianie, za dużo ich! No i...
Damy radę! Opieraj, opieraj.
Ej, przynajmniej, ej, wyszliśmy do dobrej toalety przynajmniej, nie do damskiej.
Skąd wiesz?
No bo jest podpisane men i woman.
Woman.
Woman. To w sumie też taki men.
Who?
Krystianek, a ty to taki sceniczny jesteś, ja tu widzę, kurde, no.
Sali. Artysta. Malarz.
Artysta. Artysta ma szkoczek? Szkoczek doskonały.
Szkoczek.
Szkoczek.
To niezły ze mnie szkoczek.
To jest taka odmiana inna po prostu, rozumiesz, no.
Szkoczek, szkoczko. O Jezus, Damian.
Co?
Dużo przy mnie tutaj tych strzelających człowieków jest.
Idę ci pomóc! Tylko szybko, szybko zjem. Zjem ciasto, dobra.
Krystianie!
O!
Pomagam ci!
O! O!
O! Wycofuję się teraz. Gnoje wy najgorsze! A! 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 A!
Króliczki załatw, szybko!
Krystianek! Mam problem egzystencjonalny, mam pół serduszka.
Uciekaj, chowaj się.
Nie mam jak, zagoniłem mnie w kozi róg. O!
Dobra. Ech.
Dobra, ja se zjem!
To.
O!
Dobra, giń. Dobra. Ja mam tylko mięso z Frediego.
Gnoju! Giń! Umrzyj! Giń ci gnoje śmierdziele!
Ha!
Ha!
Dobra, dostał.
Ha! Ha!
Dobra, dostają tu.
Ha! O! Ha!
Bardzo ładnie idzie Damianek.
Dobrze, Krystianek, mamy to! Zwycięstwo jest nasze!
Już prawie, już prawie. <laughs>
Hurra! Zwycięstwo! Krystianek!
Damian, potknąłeś się o kawałek pizzy.
Krystianek! Krystianek, chodź do wejścia! Posłuchaj,
Ale zostałem tu zamknięty na zawsze.
muszę cię zostawić tu niestety.
Damian, nie możesz.
Chciałbym cię uratować.
Mam węgiel. Ten węgiel będzie kiedyś diamentem. Nie możesz mnie zostawić.
Proszę, to dla ciebie.
Nie.
Ostatni posiłek.
Nie.
Wrócę tu. Też.
Nie, chodź po diamenty.
Dobra, dzięki.
Ty gnoju!
<laughs> Słuchaj, wejdź na to okno, musisz wejść na okno, oknem musisz wyjść. Teraz próbuj wyjść drzwiami, które są zamknięte. A przed chwilą były otwarte. Chodź, Krystianek. Idziemy w siną dal.
No.
No.